Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w miejscu nieprzypadkowym, bo jak wiecie, 3 maja odbył się tutaj na Starym Rynku festiwal 3 Maja i jak słyszę, jak czytam, dosyć dobrze przyjęty przez mieszkanki i mieszkańców Włocławka, choć nie tylko. I dzisiejsza konferencja dotyczy kolejnych działań w obszarze kultury, które są przed nami, tegorocznej edycji Dni Włocławka. Edycji, która się zapowiada bardzo wyjątkowo, dlatego że będzie trwała 10 dni przez dwa weekendy i właśnie w pierwszy weekend, czyli od 20 czerwca, tutaj w tym miejscu odbywać się będą pierwsze koncerty, ale przed tymi koncertami wracamy do dobrej, mam wrażenie, tradycji korowodu. Korowód ulicami miasta, a konkretnie ulicą 3 Maja przemaszeruje w towarzystwie orkiestr dętych i te orkiestry dęte będą się też prezentować tutaj na Starym Rynku w trakcie przeglądu orkiestr dętych, które planujemy właśnie w pierwszy weekend Dni Włocławka. Tutaj również na scenie, która powstanie, prezentować się będą sekcje, a jest ich 50, sekcje Centrum Kultury Browar B w ramach takiej edycji plenerowej Fabryki Marzeń. Wiecie, że od kilkunastu lat Fabryka Marzeń przyciąga do Browaru B, a wcześniej do WCK-u rzeszę osób, które są zainteresowane tą ofertą kulturalną Centrum Kultury Browar B. W ramach Dni Włocławka wychodzimy na zewnątrz, wychodzimy tutaj na Stary Rynek, gdzie w ramach właśnie takiego koncertu Cudze Chwalicie będziemy prezentować twórczość lokalnych artystów, którzy we Włocławku tworzą i którzy we Włocławku tą działalność artystyczną w różnej postaci prowadzą. Następnego dnia przegląd teatrów ulicznych też tutaj na Starym Rynku, to będzie sobota, a w niedzielę już tradycyjne wianki, tym razem widowisko przygotowane no, też tradycyjnie przez zespół folklorystyczny Kujawy. Natomiast to już się odbędzie też w miejscu, do którego w ostatnich latach już mieszkanki i mieszkańcy Włocławka zdążyli się przyzwyczaić, czyli w Parku na Pompce. I tym sposobem powoli zbliżamy się do Słodowa i na Słodowie odbywać się będą wydarzenia w ramach Dni Włocławka w tym drugim weekendzie.
I tu zaczniemy pierwszym dniem w sobotę. Oczywiście to będzie festiwal nowej muzyki, czyli wykonawcy nowego pokolenia się zaprezentują na scenie, która powstanie w parku na Słodowie. I w ramach tego koncertu zaprezentuje się skład zespołu O co chodzi, Young Igi oraz włocławski Slowes, już popularny szczególnie wśród młodych mieszkanek i mieszkańców naszego kraju. Natomiast drugiego dnia zaczniemy występem Wojciecha Szumańskiego, później znany i lubiany Lady Pank, a na koniec Maryla Rodowicz. Oprócz tego oczywiście na 3 maja w pierwszy weekend będą znowu wystawcy, którzy będą prezentować różnego rodzaju rzeczy przydatne, bardziej materialne i mniej materialne. Oprócz tego oczywiście festiwal smaków, ale rzecz wyjątkowa i na którą chcę szczególnie zwrócić uwagę w ramach tegorocznej edycji Dni Włocławka, będzie wyjątkowy koncert Tyle Słońca w całym mieście. Wyjątkowy dlatego, że 80 muzyków z Włocławka na jednej scenie wystąpi w ramach Włocławskiej Orkiestry i to jest wydarzenie, które jest wyjątkowe nie tylko przez fakt, że właśnie 80 muzyków wystąpi na jednej scenie, ale również przez fakt, że jest to projekt z budżetu obywatelskiego, więc wiele tak naprawdę wątków w tym jednym wydarzeniu. Wydaje się, że tegoroczne Dni Włocławka zapowiadają się bardzo ciekawie, interesująco. Jestem przekonany, że wiele osób, przynajmniej tyle, ile na festiwalu 3 maja weźmie udział w tych wydarzeniach. Oczywiście ja tutaj powiedziałem o tych głównych wydarzeniach. Dokładną rozpiskę tego, co się będzie działo podczas tych 10 dni, dostaniecie Państwo w formie elektronicznej, bo oprócz tych dużych wydarzeń kulturalnych jeszcze oczywiście strefy organizowane przez instytucje kultury, przez włocławskie stowarzyszenia działające w dziedzinie sportu czy w obszarze sportu, więc na pewno przez te 10 dni Włocławek będzie tętnił pełnią życia, tak jak przystało na dni, na święto miasta. Czy są jakieś pytania? Jeżeli nie, to zachęcam do udziału w tegorocznych Dniach Włocławka. Oczywiście trochę, a jeszcze nie powiedziałem o zlocie youtuberów właśnie, bo to też jest w ramach Tygodnia Młodych, Weekendu Młodych, które realizujemy, mimo że środki norweskie się skończyły. One przez 3 ostatnie lata były sponsorem Weekendu Młodych, ponieważ te wszystkie imprezy się bardzo dobrze zakorzeniły przez te 3 lata w świadomości mieszkanek i mieszkańców Włocławka, więc kontynuujemy i ten pierwszy dzień Dni Włocławka na Słodowie to będzie się odbywał w ramach Festiwalu Nowej Muzyki, ale też następnego dnia mamy zlot youtuberów i na zlocie youtuberów będziemy mogli się spotkać ze Świeżym oraz Hajhania, więc mówię, dla młodego pokolenia to na pewno nie są anonimowe postacie. Natomiast w ramach Weekendu Młodych no, to się odbywa w Dni Włocławka, ale też kontynuacja działań. Już wiemy, że od 1 do 6 lipca United Session, który no już się nie mieścił w Browarze B, więc wychodzi do parku na Słodowie, Parku Słodowo, Sky Championship równolegle do Freshlanda w sierpniu na skateparku przy ulicy Wysokiej, no i zawody e-sportowe już tradycyjnie w ramach działań podejmowanych przez Akademię Włocławską, więc to też myślę, że jest wartością samą w sobie, że weekend młodych, mimo tego, że środki norweskie już się skończyły, dalej kontynuuje.